Witam Was ponownie, ponieważ obiecałam w ostatnim filmiku, że opowiem Wam jeszcze dzisiaj o mojej teraźniejszej szkole, drugiej szkole w Holandii. A więc tak, w tym filmiku też będę jak w tamtym bardzo dużo Wam opowiadała. Ogólnie mam zamiar opowiedzieć Wam o przedmiotach, jakie tam mam, bo są naprawdę inne, o ocenach, jak nas tutaj oceniają. Pokażę Wam parę książek, jak to wygląda w środku, ponieważ nie mam wszystkich, albo niektóre zostają po prostu w szkole, większość w szafce mojej, ale to, co mam w domu, pokażę Wam. A więc zaczynam od przedmiotów i od takiej jednej ciekawostki. To jest mój taki kalendarz. Ja tu mam taką rubryczkę na każdy dzień. I ja tutaj muszę, no to się nazywa, no po holendersku to jest po angielsku to jest agenda, a po holendersku to jest agenda. A więc tak, ja tutaj mam też plan lekcji. I tutaj muszę mieć wszystkie testy, muszę wszystko zapisywać, wszystkie zadania i w ogóle. Mój plan lekcji sobie go już pokolorowałam, ale mój plan lekcji wygląda tak. To jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i piątek. A więc tak, będę Wam opowiadała wszystkie przedmioty po kolei, jak mam w każdy dzień tygodnia, ponieważ nie pamiętam wszystkich, nie wymienię, bo na pewno wszystkich. A więc w poniedziałek pierwszą godzinę mam muzykę, no muzykę tak jak muzyka w Polsce, tylko że my tam na pewno gramy więcej na instrumentach, przynajmniej jak było w mojej polskiej szkole, my tam gramy prawie codziennie na gitarach, wszyscy sobie wybierają jakiś instrument i gramy. Drugi mam holenderski, to jest tak samo jak wy macie w Polsce polski, język polski jako przedmiot, to ja mam język holenderski. Trzecią godzinę mam godzinę wychowawczą, to jest tak samo jak w Polsce, że rozmawiamy. Czwarty mam angielski. No, angielski tak samo się moim zdaniem uczymy, tylko że tam mi tłumaczą na holenderski, to jest ta różnica. I piątą lekcję mam religię, ale to nie jest taka religia jak w Polsce, że uczymy się tylko o chrześcijanach, tylko my się uczymy tam o wszystkich religiach, o muslimach, o wszystkim, wszystkim, wszystkich religiach świata. Akurat teraz mamy właśnie o protestantach i o katolikach, ale to jest właśnie bardzo fajnie, jak oni to uczą, bo tłumaczą ci, dlaczego tak jest i uczymy się o wielu innych religiach, ponieważ u mnie na przykład w klasie nie wszyscy są katolikami, chociaż chodzę do szkoły takiej katolickiej.
Gdzie właśnie to jest taka dosyć dobra szkoła, a nie wszyscy są katolikami, więc mi się to podoba, że uczymy się o różnych religiach. Szóstą mam matematykę. Matematyka to jest bardzo podobna, prawie taka sama jak w Polsce. I siódmą lekcję mam teatr. Właściwie to jest drama, ale to tak po polsku to teatr. I to jest obowiązkowe. My tam mamy wielką klasę ze sceną, taką dosyć, na taką no, wysoką, że tam trzeba tam wejść. I my tam gramy, pani, to jest na ocenę i ona nam daje na przykład zadanie, że mamy coś zagrać, nie wiem, cokolwiek, coś wymyśleć i to jest obowiązkowe. To też mi się bardzo podoba, bo to jest takie, uczy nas z bycia z publicznością, ze sceną, że na przykład jeżeli mamy jakieś wypracowanie gdzieś, gdzie trzeba stanąć na środku klasy i wypowiedzieć to, to ta lekcja bardzo w tym pomaga, bo nie boisz się aż tak. Moim zdaniem to jest bardzo fajna lekcja. Więc w poniedziałek mam 7 lekcji i wychodzę ze szkoły o 15:25, a zaczynam o 8:30. A więc w poniedziałek, we wtorek mam historię. I tu jest też całkiem inaczej, bo u nas w Polsce, przynajmniej ja jak chodziłam do czwartej, piątej klasy, bo szóstej nie zrobiłam, bo byłam już tutaj w Holandii. Uczyliśmy się o wojnach światowych w Polsce, nie wiem, nie uczyliśmy się gdzieś o jakiejś... Tylko się cały czas uczyliśmy o historii Polski, cały czas. I to nie było tak, że nam wytłumaczyli, dlaczego to było, tylko masz się nauczyć i koniec, kropka, i masz się nauczyć i masz to umieć. A tutaj uczymy się nie tylko o Holandii i to właśnie nie ma, że w 1956 przyjechał statek do Holandii z tym i z tym. Nie, tu nie ma czegoś takiego, tylko mamy w książce takie podzielone na różne czasy i idziemy po kolei, robimy te czasy. Na przykład teraz mam czas, gdzie byli ci wszyscy, gdzie się zaczęły te klasztory i takie coś, te różne. I to nie jest tylko w Holandii. I to mi się bardzo właśnie podoba. Ja jeszcze wam wszystko pokażę bardziej szczegółowo w książce. Drugi mam holenderski, to już wam tłumaczyłam. Trzeci mam matematykę i język. To jest tak, że ja raz w tygodniu mam matematykę, następny wtorek mam język, matematyka, język. I to jest, robimy to na komputerach. Matematyka, mamy zadania, specjalną stronę na internecie i tam mamy właśnie i robimy zadania. A w język mamy specjalną taki program w komputerach w szkole i tam też ćwiczymy po prostu sobie holenderski. 4 mam biologię, czwartą lekcję mam biologię. Biologia, no chyba wszystkim znana. Uczymy się tam też głównie o kościach, tylko że to jest wszystko po holendersku, nie? Ale no, na przykład teraz uczymy się o kościach, ogólnie o szkieletach.
Piątą mam znowu teatr i na szóstej to już nie jest obowiązkowe. Sorry, że przerwałam, ale mi tutaj coś się wyświetliło, bo mam tylko 5% baterii. I szósta to jest tak zwana flexur, to jest taka, jeżeli zrobisz coś źle na lekcji, czy jeżeli masz jakieś pytania do nauczyciela, czy nie zrobiłeś zadania domowego, czy musisz nadrobić jakiś test, to przychodzisz na tą godzinę, umawiasz się z nauczycielem na tą właśnie we wtorek na szóstą godzinę lekcyjną i tam nadrabiasz testy i w ogóle takie. To jest coś takiego, no jakby zostać po lekcji, ale to nie jest obowiązkowe, czyli w wtorek jestem najwcześniej, bo jestem w pół do drugiej już, no już mam skończone lekcje, ale jeżeli muszę właśnie zostać, to dopiero 20 po drugiej. Przechodzimy do środy. W środę mam pierwszą lekcję, mam informatykę. A więc na informatyce głównie pokazuje nam, no mamy coś robić na przykład na dokumentach, dokument Word czy PowerPoint. To takie właśnie musimy robić. Później mam angielski, to wam tłumaczyłam. Matematykę tłumaczyłam. Geografię. Geografię mamy taką, że się uczymy o różnych nawet takich, na przykład mieliśmy ostatnio o klimatach ogólnie świata. I wybrali akurat tam Chile, kraj Chile, bo to jest najdłuższy kraj i najcieńszy kraj w całym świecie. I tam ma aż 3 klimaty, więc uczyliśmy się ogólnie o Chile i o klimatach, więc to jest też fajnie, oni tak wszystko tłumaczą tak szczegółowo i mi się to właśnie podoba. Później mam takie dwie lekcje, Handarbeid. Ja nie wiem, jak to wam przetłumaczyć na polski. Tam my robimy różne rzeczy z kartonu, z drewna. Na przykład ostatnio zrobiłam z drewna coś takiego. I tam właśnie kleimy to drewno, wycinamy i w ogóle. Więc to tak wygląda. Ja nie wiem, jak to wam, ja to tak robótki ręczne, nie wiem, jak to przetłumaczyć, ale to nie jest technika. Bo technika jest coś innego, to jest takie właśnie... No tam robimy tylko z drewna i w ogóle nie ma książek czy coś. Później mam, i to by było na tyle. I teraz jestem też, w środę jestem 20 po drugiej już skończone mam lekcje. W czwartek mam 2 godziny pierwsze WF-u. No WF to tam, nie wiem, czasami robimy, jak jest właśnie teraz, to mamy na sali WF, później będzie, za niedługo będziemy mieli na dworze, w takim specjalnym ośrodku jakby, tam są bieżnie i w ogóle takie różne duperelki. Angielski, matematyka, biologia i holenderski. To wszystko wam tłumaczyłam. Później i jestem też 20 po drugiej, mam już skończone lekcję. Piątek, czyli dzisiaj, mam pierwszą godzinę mam wolną, czyli do szkoły idę dopiero na 20 po dziewiątej. Pierwszą mam Geografię. Później mam dwie plastyki. I tam my głównie no, rysujemy. Później mam historię, to wam tłumaczyłam. Holenderski też wam tłumaczyłam i 2 godziny techniki. Na technice robimy w książkach, czasami też się zdarzy, że coś zrobimy. A na przykład teraz są takie panele, tam mamy na przykład z wodą pracujemy i musimy to wpisywać w książce. To jest dosyć nudne, ale no może być. I w piątek jestem 15 po czwartej dopiero wolna jakby. No. Czekajcie, co tu ja? A, sorry, <laughs> bo tutaj i właśnie na przykład pokażę wam dzisiejszy tydzień. Tutaj mam, tu miałam w poniedziałek wolne, więc mam, tak? A nie, tutaj jest poniedziałek. Więc mam napisane fraj. Piszę ogólnie po polsku tutaj. Tu miałam z historii, musiałam skończyć 5-0, taki temat. Tu nic nie miałam na środę, tu mam czwartek, piątek. W piątek miałam coś skończyć i tu jest weekend. No dobrze, a więc to tak wygląda. Ja to mam codziennie ze sobą w szkole. Wow, już 11 minut. Dobra, streszczam się szybko. Ja wszystkie mam książki, prawie wszystkie mam podręczniki, bo podręczniki ja oddaję do szkoły, bo my to dostajemy tak jakby. No dostajemy, po prostu zamawia rodzic i dostajemy, to jest ze szkoły i to będę musiała zwrócić, więc mam to w takim no, opakowaniu jakby. Książka od angielskiego. Tu mamy czytanki na każdy temat i tu jest na przykład lekcja 17 i idę na koniec też jeszcze. I szukam, dajmy na to, no, lekcji 17. No, dajmy na to, że tu jest. I tu mam właśnie wszystkie, i tu mam gramatykę i jeszcze tu mam słówka. Słówka, z których będę miała test i zdania, które też się będę musiała nauczyć. Więc tak to wygląda. I tu mamy czytanki jeszcze. Różne takie. I to właśnie słuchamy najpierw na lekcji, a później to musimy przeczytać. Więc to jest książka od angielskiego. To jest książka, są ćwiczenia od angielskiego. Na przykład tu mam jakieś zadania takie. Ogólnie tu są gramatyka i o tym tekście są pytania. Od historii książka wygląda tak. To jest książka, właśnie to jest też podręcznik, ale mi już się ta okładka zerwała. I na przykład tu mamy, to jest podręcznik.
Aj, aj, dobrze. I tutaj mam na przykład taką na dole oś czasu jakby. I tutaj właśnie mi pokazuje, z jakiego czasu my się teraz uczymy. I wszystko po kolei, tutaj mam, wszystko po kolei idzie. W pierwszym temacie miałam właśnie tak, że na przykład do 3000 roku przed Chrystusem był ten czas i później te czasy właśnie i my się o tych czasach właśnie uczymy. Więc to jest tak. Tu mam od historii ćwiczenia do każdego tematu, czyli na przykład mam temat czwarty i temat trzeci, czyli 4.3. No i mam zawsze dwie strony ćwiczeń. Zawsze, to nie ma wyjątku. Zawsze są dwie strony ćwiczeń. To mam ćwiczenia od geografii. I to działa na tej samej zasadzie co historia. Też mam zawsze dwie strony ćwiczeń. I to tak tutaj wam pokażę. No. I tutaj właśnie to tak wygląda. I tutaj mi się też zerwała okładka z podręcznika od geografii. I podręcznik od geografii wygląda tak i każdy temat wygląda podobnie, tylko są troszkę inne informacje. Mam stap 1, stap 2, czyli krok pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Czwarty krok jest zawsze najważniejszy, bo tu piszę om te leren, czyli do nauczenia się, czyli ten krok musimy zawsze zapamiętywać. No dobrze, to by było na tyle. To jest super długi filmik i nie jestem pewna, czy go nie podzielę na dwie części, ale jeżeli dotrwałeś do końca, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. No i dziękuję za oglądanie i za wytrwanie do końca. No to papa, pa, do następnego filmiku.